Siewca sieje słowo, a oto są ci, którzy są na drodze. U nich sieje się słowo, a skoro je usłyszą, zaraz przychodzi szatan i porywa słowo w nich zasiane. Podobnie zasiewem na gruncie skalistym są ci, którzy gdy usłyszą słowo, natychmiast przyjmują je z radością, lecz nie mają w sobie korzenia i są niestali. Potem, gdy nastanie ucisk lub prześladowanie z powodu słowa, zaraz się załamują. Są inni, którzy są zasiani między ciernie. To ci, którzy wprawdzie słuchają słowa, lecz troski tego świata, ułuda bogactwa i inne żądze wciskają się i zagłuszają słowo tak, że pozostaje bezowocne. Wreszcie zasiani na ziemię żyzną są ci, którzy słuchają słowa, przyjmują je i wydają owoc trzydziestokrotny, sześćdziesięciokrotny i stokrotny. Oto słowo Pańskie. Znamy bardzo dobrze tę przypowieść, gdzie Słowo Boże, czyli ziarno, wpada do gleby, wpada na glebę, którą my jesteśmy. I ta gleba, którą jest moje serce, moje myśli, różnie funkcjonuje. Przynoszenie owoców, tych trzydziestokrotnych, sześćdziesięciokrotnych, stukrotnych, to z jednej strony czynienie dobra, robienie różnych rzeczy dla szerzenia Królestwa Bożego, ale też i owoce w moim sercu, czyli dbanie o pokój, to, że niezależnie od okoliczności, które się dzieją dookoła, trwam w Bogu, że mam obecność Boga w sercu. To są owoce działania łaski. Natomiast są różne rodzaje gleby, czyli nasze serce może mieć różną glebę, różną żyzność albo jej brak, że słowo, które przychodzi do nas, jest zagłuszane, jest tłumione i nie może przynieść w nas owocu. Na przykład taką sytuację miałem wczoraj. Wczoraj wieczorem byłem na spotkaniu grupy Odnowy i jakoś dowiedziałem się jakiejś trudnej rzeczy wcześniej, która cały dzień we mnie trawiła, cały dzień gdzieś we mnie ściągała mnie w dół, robiła wszystko, żeby mi odebrać nadzieję. I widziałem taką wewnętrzną walkę podczas modlitwy. Uwielbialiśmy długo Boga, prosiliśmy o ducha, podnosiliśmy ręce, a we mnie ciało i serce, wszystko robię, żeby była żyzność tego słowa, które śpiewam, a z drugiej strony Ta informacja tak mnie ciągnie w dół i ciągnie w dół, gdzie z jednej strony śpiewam zewnętrznie, a w sercu widzę, jak te troski doczesne spowodują, czy ten chwast, o którym mówi Pan Jezus, oplata to słowo, oplata tą roślinkę, która rośnie, to ziarno i nie pozwala mu iść dalej, że dominuje. Pan Jezus mówi też o tym, że troski tego świata to jest jeden z grzechów, które w nas dominują, czyli uważajcie, aby serca wasze nie były ociążałe wskutek obżarstwa, pijaństwa i trosk doczesnych. Ociężałe serce, gleba, którą też Jezus nazywa, lecz troski tego świata, to jest właśnie chwast, troski świata. Rzeczy, które mogą być, możemy się dowiadywać o różnych rzeczach. To mnie wczoraj tak jakoś dotknęło, ale możemy się dowiadywać o śmierci, o wojnie, o kataklizmie, o różnych rzeczach, które nie są dla nas dobre i tak oplatają Słowo Boże, że nawet jak śpiewamy, modlimy się, serce nie idzie do góry. Albo idzie, ale jest trzymane za nogi. Trzymane, że to się nie może dojść do spotkania, czyli przeniknięcia nas wewnątrz całych łaską. Że Bóg mnie unosi. To jest ten owoc 30-krotny, 60-krotny, 100-krotny, że jestem cały w Bogu, wypełniony Jego mocą. A jednocześnie doświadczałem też wczoraj na tym spotkaniu osób, które gdy się modliły, to gdy otwierały usta i prowadziły modlitwę, to jest to słowo mocy. Słowo, które porusza, gdzie Bóg ich wypełnia, że pozwalają na to owocowanie w nich. Niech to jakoś będzie w nas taką pracą, że mamy przynosić owoce. Mamy podejmować wszystko, żeby użyźniać glebę, podejmować wysiłek, aby, czy to będzie droga chwasty, czy jakakolwiek gleba, która nie przynosi owocu, to jest nasze zadanie ją użyźniać, doprowadzać do tego, że Bóg w nas może się zakorzenić i przynosić owoce. Amen.